Także cześć, popylam sobie autostradą, jadę do Czerwcowej Lenki, oczywiście, której kanał wam standardowo polecam, jak w każdym filmiku to widzicie. Dodatkowo polecam wam też swój kanał drugi, bo to jest, na którym teraz jesteśmy, to jest pierwszy, i polecam wam swój drugi kanał, no przecież tam są fajne audiobooki, jeśli was interesuje, jeśli chcecie się zaznajomić z tym, jak to faktycznie jest, jak to według różnych ludzi, inni ludzie, którzy mają sprawować nad nami opiekę, e, mówi się na nich, że oni rządzą nami, ale tak jak oni e, mają sprawować opiekę, rządzą, rozgrywają nas. Jak po prostu y, zrobić y, ze zwykłego człowieka, płatnika, takiego jak my, y, zrobić głupka po prostu, no. Ideologie są różne. Y, jakie kto wymyśli. Natomiast nie ma czegoś takiego, kochani, jak, y, że tak powiem, są różne takiego rodzaju inicjatywy. Na przykład wśród youtuberów, żeby na przykład wyłonić spośród mieszkańców na przykład jakiś tam skład do wyborów i tak dalej. Oglądałem jakiś czas temu, zaraz, Podziemna T V. Jak dla mnie taka funkcja, żeby tam wyłonić właśnie wśród ludzi osobę, która będzie reprezentowała w parlamencie, tudzież w Senacie nas. Jak dla mnie to, to jest, jest to dobre, w sensie takim, że wiadomo, no, że będzie ludzie spośród nas, czyli my, nie, nie żadni dorobkiewicze, tylko ludzie, którzy chcą dobrze zrobić. Natomiast ja zauważyłem tam, że oni patrzą na tego pana, że on ma prowadzić to. Dlatego według mnie każdy powinien to czuć, nie? Jeśli tego nie czuje, to jakby bardzo prowadzący ten kanał się nie starał, to po prostu i tak to z tego nic nie wyjdzie. Musi to osoba to czuć. Sami, sami wiecie, jak to jest. Nie ma takiej możliwości. Yy, to tak jak ja jestem, powiem wam, no nie wiem, yy, laikiem, jeśli chodzi, no bo ja jestem dalej laikiem, jeśli chodzi o przykładowo, nie wiem, łowienie ryb, nie? Ciągle dużo rzeczy nie wiem, jeśli chodzi o łowienie. Prędzej czy później się dowiem. Ale też nie mam możliwości, ze względu na to, iż jest praca, są obowiązki i tak dalej. Nie mam czasu. Mogę to zgłębić teoretycznie, ale ja nie mam czasu. Tak samo ci ludzie, oni muszą wtedy gdzieś, słuchajcie, a oni muszą żyć jeszcze z czegoś. I to nie jest tak, że e, no to róbmy, e, chodźmy, fajnie będzie. E, ja, e, o czym ja w ogóle będę mówił dzisiaj? Ale zanim ja do tego dojdę, to ja muszę wam powiedzieć pewne rzeczy. Ja obserwuję tak e, społeczeństwo i widzę takiego e, różnego rodzaju ruchy oddolne. Takie z samego dołu, nie? I w tych ruchach całych takich oddolnych to jest tak, że no ci ludzie chcą coś robić, natomiast nie ma przełożenia, nie mają pieniędzy, nie mają mediów, można się jednoczyć, można się jednoczyć. Natomiast uwierzcie mi, że tak jak ja to widzę w obecnych czasach, słabo to wyjdzie. Pieniądze są bardzo potrzebne. Bez pieniędzy niestety, ale nic nie wyjdzie, ponieważ pieniądze są nośnikiem wszystkiego. Nie mając pieniędzy, nie mając mediów, możemy robić różne rzeczy, ale to będzie tylko na taką naszą skalę. Z czasem być może rozejdzie się, yy, wiadomo, ale to trzeba finanse, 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 no i niestety finanse. Słuchajcie, dzisiaj, a jeszcze zanim do tego dojdę, powiem wam tak. E, ja miałem taki film, mam go dalej na kanale, w sumie na koncie mogę powiedzieć, o odpowiedzialności.
W Polsce e, żaden urzędnik, niby tak, ale faktycznie to z tego, co słyszałem, jeden urzędnik dopiero został skazany. Ale to przez firmę, słuchajcie, to co tam ta firma przeszła za że, yy, korowody, yy, poprzez wszystkie, wiadomo, instancje sądu, poprzez yy, różnych prawników, instytucje, yy, słuchajcie, jakieś innego rodzaju yy, opinie rzeczoznawców i tak dalej, i tak dalej. I tego, no to po prostu trzeba mieć na to pieniędzy dużo. No niestety tak to jest, wszystko się rozbija o te biedne pieniądze. O te biedne właśnie, no mówię. I teraz tak. Dzisiaj powiem wam, bo czytałem jakiś czas temu, teraz nie wiem, w tym szumie medialnym, to nie wiem, czy to yy, Platforma mówi, że PiS to wprowadzi, z innej strony czytałem, że to Platforma chce wprowadzić, nie wiem kto, ale chodzi o podatek katastralny. Podatek katastralny, słuchajcie, to ja nie wiem, jak to w innych państwach jest, bo często jako przykład jest podawany fakt, że w innych państwach jest, no i u nas też to powinno być. Bo to wiadomo wyznacza standardy, bo u nich tak jest, bo to są państwa bardziej cywilizowane, bardziej demokratyczne. My to jesteśmy w ogóle, wiecie, jeśli chodzi akurat o to, jest dobrze, że nie mamy tego podatku, ale oni tak, wiadomo, ubiorą to w słowa, ubiorą to, pokoloryzują i powiedzą, że tak, to, to, to jest dobre, to, to, to jest super, czy ten podatek zastąpi podatek od nieruchomości, czy to będzie normalny podatek, jeszcze dodatkowy do podatku od nieruchomości, tego nie wiem, jak to będzie, może być różnie. Politycy, jeśli chodzi o nich, dla mnie to są od wszyscy od lewa do prawa, to są nieudacznicy, dorobkiewicze, którzy się tylko dorabiają na nas. Jeśli chodzi o swoje pieniądze, to oni tylko myślą jak dla siebie. Co dla siebie, gdzie tu dla siebie, gdzie tu jakąś, jak to w misiu było, jak słomianą inwestycję zrobić, bo najczęściej to są, a w sumie praktycznie cały czas, są to słomiane inwestycje, żeby, słuchajcie, pieniądze szły. Mają iść pieniądze, nie?
Im więcej tych pieniędzy idzie, im bardziej te słomiane inwestycje są, tym lepiej dla nich. Bo są fundusze, bo się tworzy, yy, słuchajcie, jakieś yy, te yy, komisje, nie komisje, yy, porozumienia, certyfikaty się wydaje, ce, yy, zezwolenia yy, i to się tak wszystko, a tu się na przykład nie bierze yy, najniższej, czy też yy, najbardziej takiej oferty dostosowanej, przykładowo jadę po autostradzie, nie bierze się najbardziej takiej optymalnej, tylko na przykład najdroższej, żeby pieniądze można było tam utopić i tak dalej. Niemniej jednak chodzi mi o to, słuchajcie, że podatek katastralny to jest yy, samo zło. Nie mylić z katastrem, bo kataster to jest ewidencja gruntów. Natomiast chodzi mi o podatek, no taki czysto katastralny. Ten podatek katastralny, yy, co on, co on spowoduje? On spowoduje to, nie tylko, że yy, biedni ucierpią, ale bogaci też. I słuchajcie, przede wszystkim wzrosną koszta wszystkiego. Bo jeśli, bo jeśli yy, przykładowo, na przykład wynajmujący, weźmy wynajmujących, nie? To ten, który wynajmuje, on to przerzuci na tych, co będą wynajmować. To nie będzie tak, że on powie, aha, ja tu mam do zapłaty, to ja to zapłacę. Nie, tak już jest wszędzie i tak już będzie, że zawsze yy, silniejszy będzie walił słabszego, nie? To sami wiecie, jak to jest. I tak, i to, i to się nie zmieni, zawsze będzie silniejszy nad słabszym. Wykorzystywał to, że jest silniejszy. Trzeba dorosnąć do tego, żeby silniejszy mm, wiedział, że słabszego nie można wykorzystywać, ale niestety, no tak to już jest, <clears throat> że silniejszy zawsze będzie wykorzystywał słabszego. I to się odbije na wszystkim. Czy spółdzielnie y, też przerzucą na lokatorów? Spółdzielnie to przerzucą na lokatorów i lokatorzy będą płacić. Mówi się, że to y, w dwa tysiące dwudziestym ma wejść. Czy to prawda jest? Ja tego nie wiem. Kto mówi prawdę, nie? Czy tak faktycznie jest, czy, czy to wejdzie, czy to nie wejdzie. Niemniej jednak, no, to będzie oznaczało, że sporo ludzi będzie musiało zrezygnować z mieszkania w miejscu, w którym obecnie mieszka. I tu nie chodzi mi o to, czy ja bronię bogatych, czy ja bronię biednych. Ja ogólnie mówię, jak sprawa wygląda.
Że to będzie oznaczało to, iż ci ludzie będą musieli się wyprowadzić stamtąd, bo ich zwyczajnie nie będzie stać na opłatę tego podatku katastralnego. I to nie będzie tak, jak oni tam sobie mówią, że to wiadomo, ym, że to będzie taka kwota, no i my to tak zrobimy, żeby to, słuchajcie, yy, żeby to was nie obciążało, my to zastąpimy, będzie dobrze, wy się nie martwcie. Nie, to jest, słuchajcie, yy, pic na wodę, fotomontaż, kłamstwo, kolejne kłamstwo, yy, za które oczywiście nikt nie odpowie później. Bo on powie, ja nic takiego nie mówiłem, pomyliłem się. Zresztą on ma immunitet. I co mu zrobią? Później powie, no to oni, to oni. Ja? Ja nic nie wiem. Ja chciałem dobrze. Ja głosowałem, ale ja myślałem, że to o co innego chodzi. I tak dalej. Wiecie o co, jak, jak sytuacja wygląda. Nie muszę wam mówić chyba. Także no, jeśli chodzi o podatek katastralny, on będzie, będzie z tego co widzę, mógł być różnie naliczany. Czy to od wartości odtworzeniowej, czy od wartości rynkowej, czy jaką formułę to przyjmie, ja nie wiem. Ale to będą, słuchajcie, to nie będą małe pieniądze. I dla mnie to jest głupotą i że politycy w ogóle yy, robią coś takiego, bo to uderzy w nich. To uderzy w nich i to będzie ich koniec. To będzie ich już koniec. Ja ogólnie jestem za tym, żeby nie wprowadzać tego podatku katastralnego, bo to będzie koniec. To będzie koniec, jak dla mnie, ze wszystkim. A to, że w innych państwach jest, no to co to za argument? Że w innych państwach jest. Jak inni chcą, mogą sobie nawet wprowadzić, słuchajcie, podatek od powietrza. No to, to, to już nie moja, to już nie mój problem. Także, kochani, ja ze swej strony y, jestem przeciwko temu podatkowi katastralnemu. To jest głupota od głupoty, y, jeszcze raz głupotą y, poganiana. Raz się zapłaciło za nieruchomość, nie widzę powodu w ogóle, żeby płacić drugi raz za tą nieruchomość. Notariusz wziął, wszyscy wzięli, państwo wzięli i co, jeszcze, jeszcze drugie tyle dawać? Każdego roku jakąś część? Co to jest, jakaś obsesja? Dobra, kochani, ja kończę swoją bajkę na dzisiaj. Spadam z autostrady, jadę. Trzymajta się, na razie, cześć.